12 czerwca 1987 roku w czasie trzeciej pielgrzymki do ojczyzny papież Jan Paweł II, czyli poeta Karol Wojtyła, można powiedzieć, pogłębił ten symbol. Oto Westerplatte w jego przemówieniu jawi się jako system wartości, które każdy z nas jest gotów bronić. To właśnie Westerplatte może także oznaczać, a więc symbol niezłomności w obronie własnych wartości. Posłuchajcie, jak dokładnie powiedział Jan Paweł II. Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić, tak jak to Westerplatte w sobie i wokół siebie. Tak, obronić dla siebie i dla innych. Zatem Westerplatte to symbol niezłomności w obronie tych wartości, które kochamy, które szanujemy i według których chcemy żyć.